Dla całej społeczności AZS i trochę dla siebie życzę przede wszystkim dużo, dużo zdrowia w nadchodzącym roku, spełnienia wszystkich marzeń, dużo prezentów pod choinką, bo zakładam, że byliście wszyscy grzeczni, żeby jedzonko, które zjemy przez te fantastyczne i ciepłe dni, nie poszło w boczki. Wesołych świąt, kochani!
Witam wszystkich AZS-iaków. Chciałbym złożyć Wam życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dużo zdrowia i pięknej atmosfery rodzinnej, hucznej zabawy sylwestrowej ze sportowym pozdrowieniem Dominik Czaja.
Wesołych świąt, spełnienia marzeń, odpoczynku w te najbliższe święta i naładowania się tą pozytywną energią na ten najbliższy czas.
Cześć, jesteśmy wioślarzami z AZS UMK Toruń. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia serdecznie Wam życzymy dużo zdrówka,
szczęścia
i radości
oraz dużo medali w następnym roku. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim AZS-iakom
dużo radości, uśmiechu i chwil spędzonych w gronie najbliższych.
A w nadchodzącym roku jak najwięcej sportowych emocji i samych zwycięstw.